Oto 5 rzeczy z Julii na czarną godzinę. Po prawdzie niezbyt lubię ten sklep, ale coś udało mi się znaleźć. Numer 1. Nieśmiertelna klasyka, czyli nóż Mora. Jedni je kochają, inni ich nienawidzą, ale nie da się ukryć. 30 zł za nóż ze stali węglowej, zrobiony w Szwecji, to dobry biznes. Numer 2. Gaśnica. Pianowa byłaby lepsza, ale proszkowa też ujdzie. To nie jest lista przedmiotów na wycieczkę do lasu. Gaśnicę trzymaj w domu, a najlepiej w kuchni. Numer 3. Podróbka parakordu. Jako linki spadochronowej to bym na pewno jej nie używał, bo to jednak widać, że jakość nie ta, ale jako sznurek obleci. Jak już tam będziesz, to w tej cenie można nawet kupić. Numer 4. Spork, czyli awaryjne sztućce do plecaka. Co by w sytuacji kryzysowej nie jeść rękami jak dzikus. Chociaż ja wybrałem to, bo sama łyżka w zupełności wystarczy. Numer 5. Apteczka. Jest co prawda dość droga, ale ma fajne, dość duże i całkiem wytrzymałe opakowanie.